A roztomili, poznajcie jeden z najpiękniejszych zabytków Siemianowic Śląskich. Oto willa wzniesiona w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku przy Hüttestrasse, czyli ulicy łączącej ówczesną wieś Siemianowice z hutą Laura, wokół której za kilkadziesiąt lat wyrosło dzisiejsze miasto, nazywane w okresie P R L u miastem węgla i stali. Budowniczym, właścicielem i mieszkańcem tego właściwie pałacyku był Wilhelm Fitzner, górnośląski przemysłowiec. Willa Fitznera po rozbudowie dokonanej w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku, a później po remoncie wymuszonym pożarem na początku dwudziestego wieku, stała się i jest do dzisiaj bardzo dobrym przykładem niemieckiego eklektyzmu z przewagą stylu klasycystycznego. Wkrótce pokażę Wam jeszcze inne ciekawe architektoniczne miejsca związane z przemysłową historią Siemianowic Śląskich.